Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Panie Macieju. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy dziekan Wydziału Informatyki Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego przeprowadzi w tej sesji egzamin w formie zdalnej czy stacjonarnej? Pyta Pan Maciej, czy dziekan Wydziału Informatyki Z U T przeprowadzi w tej sekcji, w tej sesji egzamin w formie zdalnej czy stacjonarnej? To najpierw spytamy o zdalną. Czy przeprowadzi w tej sesji egzamin w formie zdalnej? Czy to będzie forma zdalna? Czy to będzie forma zdalna? Mhm. Czy to będzie forma zdalna egzaminu? Mhm. Czy stacjonarna? <laughs> Wybory i wybory, no niesamowite. Blokada. Strasznie dużo tutaj się dzieje rzeczy. O Jezu, dobrze. <laughs> No finalnie, naprawdę finalnie wychodzi, że w formie zdalnej. Natomiast musiałam dołożyć mnóstwo kart, bo naprawdę szły łeb w łeb. Po prostu tak samo praktycznie. Już, no niesamowite. Ale po kolei. Czy przeprowadzi w formie zdalnej? Co jest na tak szóstka buław? Szóstka buław mówi o sukcesie, o zwycięstwie, o tym, że wow, mamy to. Czasami również mówi o słomianym zapale, ale to muszą być, jeżeli są inne karty jakby pozytywne, to i w tej konfiguracji raczej, um, raczej bym patrzyła jako na um, sukces, chociaż później się okaże, że no troszeczkę ten słomiany zapał no niestety mógł być. W przeszkodzie jest karta Słońca. No a karta Słońca w pozycji właściwej jest najpiękniejszą kartą, jaka mi wychodzi w tarocie. No ona spełnia wszystkie marzenia, wszystkie plany, wszystkie życzenia. Tutaj nie ma niemożliwego, absolutnie. Tu wszystko się realizuje. To jest cudowna karta. No ale w negatywie, no niestety, <laughs> troszeczkę jest to odwrotnie. Czyli no tego spełnienia marzeń może nie być, ale co jest istotne, Że jakby otoczenie, tak, ym, otoczenie gdzieś tam właśnie, nie wiem, międzyuczelniane powiedzmy tak, czy no różnie to może być. Otoczenie jakby nie będzie do końca sprzyjało, nie będzie za bardzo chętne do przeprowadzenia w formie zdalnej. Tak to wygląda. No i karta rada, dwójka denarów. No i będzie tutaj dziekan stał nad ba- no, przed bardzo poważnym wyborem. I nie będzie wiedział za bardzo, co robić, bo może chciałoby się nawet y, jedno, ale należy drugie, a no różnie to może być. Także czy w prawo, czy w lewo, no bardzo poważny wybór i będzie się zastanawiał, tak? To, to nie będzie takie siedzenie bierne, obserwa- obserwacja, nie. To takie naprawdę brain box, takie myślenie, ym, bardzo takie, no, myślenie bardzo, bardzo, bardzo silne, przechodzące wręcz w działania. Dalej mamy drzewko życia. No, drzewko życia to jest karta stop, blokada. Drzewko życia wypada wówczas, kiedy no, pytający po prostu może nie być gotowy na odpowiedź albo w ogóle ta odpowiedź jeszcze nie jest znana, gdyż no nie wiadomo, jakie decyzje tu podejmie dziekan, prawda? Natomiast drzewko życia no troszeczkę zatrzymuje czas, tak? Ale również wydarzą się takie sytuacje, które będą miały wpływ na dalszy bieg zdarzeń, na dalsze losy, na dalsze tutaj wybory. Także jak najbardziej. Co mamy dalej? Dalej mamy kartę papier- kartę wiary, tak? To karta wiary mówi o tym, że jednak no znowu mamy jakieś wątpliwości. Tu <laughs> bardzo dużo się dzieje jakby w obrębie głowy, intelektu i w obrębie jakichś takich konwersacji też, tak? Mamy wątpliwości, czy damy radę, tak? Czy, czy wszyscy dadzą radę, no, dla, czy tak się uda, czy nie stracimy jakichś, nie wiem, um, czegoś nie stracimy, czy, czy jakaś wa- nasza wartość nie spadnie, no jakieś takie dziwne rzeczy. Tutaj mamy dalej znowuż takie smutki, lęki, czwórka mieczy, stany depresyjne nawet, no, no naprawdę smutne karty. Dalej mamy, no właśnie, no dlaczego? Bo piątka buław, no piątka buław to jest po prostu taka walka na argumenty, tak? Każdy ma swój argument i każdy chce, by jego argument wygrał, no i znowuż walka. Dalej mamy, co jeszcze? Kartę, o już teraz, od, od tej chwili już jest super. Ósemka buław, królowa buław i karta gwiazdy. Czyli ósemka buław, przy królowej buław. Kobieta bardzo aktywna, działająca, ym, bardzo odważna, wie czego potrzebuje, wie czego chce, osiąga sukcesy i nie boi się wyzwań, tak? I taka kobieta Po prostu podejmie głos w tej sprawie, tak? Skontaktuje się tutaj z kim trzeba. E, kontakty szybkie, online, zdalne, konkretne, e, które po prostu, e, no, mogą być też szybkie spotkania, takie stacjonarne, tak? Ale bardzo często, czy to telefoniczne, czy online, tak? I ta kobieta po prostu czuje, że już będzie trochę poddenerwowana, <laughs> powiedzmy, trochę. I ona załatwi tę sprawę. No tak, tak według kart wychodzi, tak? Tak to wygląda. I dzięki tej kobiecie i tej komunikacji mamy kartę gwiazdy. I karta gwiazdy, proszę bardzo, gwiazdka z nieba. <laughs> Naprawdę, karta gwiazdy spełnia, spełnia również życzenia, mówi o bardzo, bardzo pozytywnym otoczeniu, o fajnym otoczeniu, o wsparciu, o tym, że możemy po prostu brać z życia tyle, ile chcemy i dawać też tyle samo, że wszystko nam się zrealizuje, bo mamy wsparcie gwiazd, księżyca, nieba, wszystkiego, tak? Także to jest przecudowna karta, naprawdę, ona naprawdę jest gwiazdką z nieba, wobec czego śmiem twierdzić, że w formie zdalnej. Ale jeszcze szybciutko, czy stacjonarnej. Co jest nie tak? Siódemka mieczy. Jakieś kłamstewko, niedopowiedzenia, coś tu jeszcze nie jest do końca jasne, tak? Coś nie będzie takie jasne. Co jest na niej król buław? No tutaj znowuż król buław, mężczyzna taki no energiczny bardzo, działający, nie lubiący stagnacji, taki czasem e, za szybko zadziała niż pomyśli na przykład, tak? Generalnie no bardzo mądry, no ale po prostu e, temperamentny zanadto być może. I on tu jest w przeszkodzie, czyli on będzie przeszkadzał, ażeby ten egzamin był w formie stacjonarnej. On będzie tutaj zniechęcał kogo trzeba, będzie po prostu stał po drugiej stronie, tak? Będzie przeszkadzał. No i cóż, znowu karta kochanków, wybory. Owszem, jest to karta romansów, no ale tutaj to jest karta wyborów, tak? Dwójka denarów była karta wyborów, karta kochanków, karta, karta wyborów, tak? Czyli znowuż wybory. No ale tutaj jednak mimo wszystko trochę, troszkę gorzej to wygląda, bo tak, karta umiarkowania, czyli gdzieś tam no nic się nie zmienia. Na razie nic nie, nie, nie wiemy, co będzie dalej. Dwójka mieczy, no dalej nie wiemy, wątpliwości, błądzimy. Dalej cesarz zabiera głos. Cesarz, czyli osoba decyzyjna, ym, często osoba na bardzo wysokim stanowisku, ym, no, głowa rodziny, tak, osoba, która po prostu ma wpływ ogromny na innych, tak. Już nie będę mówiła, kim on może być, tak, ale to jakby ym, można się domyślić, że tak, Ta osoba jest bardzo ważna. No i on, ten człowiek stara się gdzieś tam już podjąć decyzję, bo tego wszystkiego już jakby jest za dużo. I tutaj rozliczenie się, podsumowanie, podsumowanie wszystkiego, e, jakie mamy cele, co osiągnęliśmy, skutki, e, konsekwencje, powody, przyczyny, dlaczego tak, dlaczego nie, podsumowanie, rozliczanie się. Tutaj mamy zmianę już, as buław, czyli zmiana o sto osiemdziesiąt stopni, jest taki stan zapalny. Nagła zmiana, nie wiadomo skąd w zasadzie. I pokazuje się król denarów. I król denarów właśnie spowoduje te zmiany. Król denarów będzie bardzo dobrze i pozytywnie odebrany przez jakby towarzystwo. Król denarów mógł już na przykład e, pracować w tym miejscu, bądź też no, mieć jakieś wpływy, de- być decyzyjny w jakiś sposób w tym miejscu, tak, o który pytamy, bo bardzo, przyj- bardzo przyjemnie będzie jakby odebrany przez wszystkich. I on tutaj nie narzuca, ale po prostu sugeruje do, dobre zmiany, tak? Czyli tak czy inaczej według kart wygląda, że po prostu forma zdalna tak, forma stacjonarna nie. I nawet potwierdza się to, że forma stacjonarna e, tutaj będzie jakby, forma zdalna, przepraszam, jakby będzie najprawdopodobniej przez tego króla denarów, e, no gdzieś tam, e, no będzie, będzie uważał, że po prostu jest istotna, tak? No i tak to wygląda. Czyli cóż, e, egzamin będzie według kart w formie zdalnej. Dziękuję bardzo serdecznie e, panu Maciejowi, życzę wszystkiego co najlepsze. Życzę bardzo, bardzo, bardzo dobrze zdanego egzaminu. Dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.